Marcin, dzisiaj co masz na podnośniku?
<laughs> Ja? <laughs> Jak widać.
Czyli?
Czyli Hyundai.
I czterdziecha, o której robimy odcinek, czyli ty i Radek robicie kompleksową naprawę. A jakie jest motto do tego silnika?
Trudne sprawy.
Jak Marcin zaśpiewał, tak też właśnie Hyundai i czterdzieści z kompletnym serwisem silnika ze względu na uszkodzenia, jakie miały tu miejsce.
Ok, moi drodzy, jeżeli chodzi o naprawę marki Hyundai, takiej jak tutaj widzicie na podnośniku, jest to Hyundai i czterdzieści. No to muszę powiedzieć, że jest to dość kosztowna naprawa tego pojazdu. Słuchajcie, klient przyjechał do nas, że nie ma mocy, że auto nie może się wkręcić w obroty. I co było tutaj tego usterką? Myślę, że dowiecie się oczywiście na pełnym odcinku, co tutaj się wydarzyło, bo będzie dosyć ciekawie i spektakularnie to pokazane, co się działo, ale mogę Wam już opowiedzieć, że nie było to tanie w naprawie. Dlaczego? Dlatego, że tak. Tu zobaczcie, mamy jedną część, która wygląda w ten sposób. Jest to E G R, tak? E G R nie należy do tanich e, podzespołów tego silnika, no ale tutaj ten podzespół, który już w tej chwili biorę i podnoszę, słuchajcie, jest to ciężkie. Ten podzespół to jest naprawdę nie dość, że ciężki wariat, to jeszcze dosyć drogi wariat. Od e, jak myślicie, ile taka turbina, nowa turbina kosztuje? Oczywiście turbina tutaj wjechała oryginał Garretta. Nie było żadnego zamiennika tutaj montowanego, tylko i wyłącznie oryginał. Także zgadujcie, jaka cena mogła być za taki kawałek turbiny. Pozdro, trzymajcie się.